Piernicze. Wejdź na to weszło.
Ja pierdolę, może się zapoli tam, kurwa.
Wolno.
On się tam zapoli zaraz, kurwa.
Ty, nie odpuszcza, co się dzieje? Nie no, czegoś takiego to nie widziałem, ale gdzie wyłączniki są jakieś, które by to wyłączyły, to napięcie, chłopie.
Ja też, kurwa, jak żyję.
Już.
Ja pierdolę, to już jest, już jest, kurwa, pożar. Już się siódemka, on się spali, kurwa.
To nie wiadomo, czy to siódemka, czy to nie, nie wagon. Ale że napięcie.
Już się poli. O kurwa <laughs> mać!
Co to?
Mechanik, bo nam ta linia zaraz ujebnie.
No to tak. Ale poszło.
No, to już nie wyjechaliśmy stąd.
Ale dym. Ty, że tam pożaru nie ma? Takiego spawania to jeszcze nie widział.
Ja pierdolę, ja też, kurwa.